Poranna kawa z Prackim. Podano. Podano poranną kawę z Prackim. Bardzo dobrą zresztą. Nie reklamuję żadnej konkretnej, bo też żadnej konkretnej nie piję. Pijam bardzo dużo różnych fajnych kaw. Dzień dobry, witam serdecznie. Dajcie znać, jeżeli chcecie w czacie, że jesteście. Wczoraj przeniosłem na dzisiaj naszą poranną kawę z tego względu, że jakiś miałem taki stan alergiczny, że przerywałbym całą naszą audycję potężnymi kichaniami, a nie ma takiego sensu, żeby wam sprawiać ten dyskomfort. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o postawie wiem przecież. Wiem, przecieniow, wiem przecieżowcy to są tacy ludzie, którzy y, też mają w sobie taką cząstkę y, ja kiedysiowca. Ja kiedyś, czyli powiedzmy ktoś coś próbuje nam podpowiedzieć, a my mówimy wiem przecież. I do tego wszystkiego, no bo przecież ja kiedyś. Czyli wiem przecieżowcy to są tacy ludzie, którzy naprawdę wiedzą bardzo dużo, bo kiedyś nabywali wiedzy, bo kiedyś bardzo dużo wiedzieli. No i teraz są wiem przecieżowcami. Postawa wiem przecież to jest, o Beato, witam serdecznie. Ta postawa to jest postawa, która nie pozwala nam dowiedzieć się więcej albo spojrzeć na sprawy z innego punktu widzenia, albo przypomnieć sobie wiedzę, która już w nas gdzieś jest. To jest postawa, która może naprawdę przeszkadzać w życiu i jest wprost przeciwna do tego, co nam radzi kapłanka Tafti A o czym czytaliśmy w którąś środę albo sobotę, bo czytaliśmy książkę Kapłanka Tafti. Przypominam, że teraz już czytamy i dzisiaj o dwudziestej pierwszej spotkamy się na takim wspólnym czytaniu książki O czym nie powiedziała Tafti, czyli takie uzupełnienie. Czytelnicy pytają, a Vadim Zeland odpowiada, bo wie przecież, co należy powiedzieć, a czego nie powiedziała Tafti. Ciekawe, Tafti nie powiedziała, a Zeland wie. Paulino, dzień dobry. Piterze, witam serdecznie. No, wiem przecież. A proponuje nam się postawę polegającą na zasadzie korzyści, czyli niezależnie od tego, co się dzieje, niezależnie od tego, co mi mówią, ja odniosę korzyść, ja wyciągnę pożytek dla siebie. Czyli załóżmy, że zjadłem zęby na jakiejś dziedzinie, na jakimś zagadnieniu, chociaż nieraz odnoszę wrażenie, że niektórzy na tylu dziedzinach zjedli zęby, że prawdopodobnie przez całe życie żywili się wyłącznie własnymi zębami. Ale powiedzmy, że jestem specjalistą w danej dziedzinie i ktoś, kto jest typowym dyletantem, no, no nie może wiedzieć za wiele w tej dziedzinie, poucza mnie, doradza mi w tej dziedzinie, na przykład nie wiedząc o tym, że ja rzeczywiście tą dziedziną się zajmuję. No i powstaje taka pierwsza myśl, wiem przecież. Tylko że różnica pomiędzy dyletantem, amatorem i zawodowcem często polega na tym, że zawodowiec wpada w rutynę i zarozumialstwo, zbytnią pewność siebie. Powiedzmy, że jestem specjalistą i to wybitnej klasy w dziedzinie naprawy sprzętu A G D. No i wiadomo, że instrukcje obsługi to są dla tych niezawodowców, dla tych dyletantów, ludzi, którzy w ogóle nie wiedzą, z czym to się je i oni muszą otworzyć instrukcję i dowiedzieć się, jak uruchomić pralkę albo co zrobić, jeśli na przykład ona nie odpompowuje wody. Ja na tym zjadłem zęby, w związku z czym nawet, nawet nie rozpakowuję z folii tej instrukcji obsługi. A przez lata dużo się mogło pozmieniać w technice.
w budowie danego urządzenia i dyletant, który grzecznie otworzył instrukcję, przeczytał, zapoznał się, może wiedzieć o czymś, o czym ja naprawdę nie mam pojęcia. Ten ktoś może mi podpowiedzieć coś, co będzie dla mnie wielkim odkryciem, ale jeżeli ja mam postawę, wiem przecież i do tego jestem ja kiedysiowcem, ja kiedyś uczyłem się tego i znam na pamięć. Jeżeli ja odrzucę wiedzę kogoś, kto moim zdaniem nie ma prawa się na tym znać, no to mogę popełnić wiele błędów. Dodatkowo jeszcze istnieje coś takiego jak punkt widzenia. Ja z mojego punktu widzenia mam jeden ogląd sprawy, widzę pewne szczegóły, ale innych nie dostrzegam. Nieraz dziecko może widzieć więcej ze swojego punktu widzenia niż człowiek dorosły. Zresztą często tak się dzieje. Choćby właśnie dlatego, że fizyczny punkt widzenia jest całkiem inny. Człowiek, który ma wzrost powiedzmy metr osiemdziesiąt, spogląda z tego punktu widzenia i nie widzi tego, co na przykład dzieje się od dołu, pod spodem samochodu powiedzmy. Piękny samochód, wypolerowany, a gdzieś tam terkocze, gdzieś tam coś się dzieje. Nic nie widać. Ktoś o o wiele niższym wzroście będzie widział, że gdzieś tam na dole coś, coś się dzieje, ewentualnie czy nawet ktoś się schyli, kucnie i dostrzeże, że od spodu coś. Punkt widzenia. Wiem przecież. Tak, wiesz, ale może nie wiesz wszystkiego. Nawet na pewno nie wiesz wszystkiego. Może być nawet, że ktoś nam zwraca uwagę albo podpowiada coś, co faktycznie wiem, mam w głowie, ale w jakimś zakamarku, w jakiejś szufladce, która jest zamknięta i ktoś, kto, jak to on ma mi podpowiadać, on ma mi mówić, przecież on się na tym nie zna, a ten ktoś nam tę szufladkę otwiera. Brakuje mi jednego puzla w mojej układance. A ktoś mówi, słuchaj, tam leży ten kawałek. Wiem przecież, jaki to ma być kawałek, jaki ma kształt ten puzzle, gdzie on powinien zostać umieszczony. Ale ktoś, ja się rozglądam i nie widzę, bo ja codziennie się rozglądam i codziennie przechodzę obok tego kawałka i on już stał się dla mnie częścią interieru. A ktoś mówi, zobacz, tam leży. No wiem przecież, że tam leży. No tak, ale on powinien tutaj leżeć. I ta podpowiedź, jeżeli jesteśmy otwarci, jeżeli nie jesteśmy wiem przecież, wiem przecież cofcami, no to może nam czyjaś podpowiedź i nasza otwartość na czyjeś podpowiedzi może nam uratować nieraz dolną część pleców, a nieraz nawet zdrowie czy życie. Zasada korzyści. Cokolwiek ktoś mówi, zanim powiem wiem przecież i odrzucę to coś, warto wysłuchać i pomyśleć, może ja odniosę z tego korzyść, niezależnie od tego, kto to mówi, jakim tonem mówi. Nie, nie wiem przecież. Może i wiem, ale jeżeli ktoś mi to mówi, podpowiada, to prawdopodobnie robi to dlatego, że chce dla mnie dobrze. A nawet jak nie chce dobrze, tylko chce się popisać, no to też mogę z tego odnieść korzyść. Jeśli ktoś udziela mi rady i ewidentnie ta rada nie przystaje do mojej sytuacji, to warto po prostu wyjść z założenia, że radę warto wysłuchać i warto zachować, bo może przydać się mnie, może przydać się teraz, może przydać się komuś innemu, albo może się przydać później, kiedyś. Ale zawsze warto po prostu wysłuchać i mieć ją na podorędziu, niezależnie od tego, czy się z tym zgadzamy, czy nie. Jak się nie zgadzamy, chyba też nie warto kruszyć o to kopii i na dzid iść kły, tylko po prostu powiedzieć dziękuję, to jest ciekawa sugestia, przemyślę to. Na takiej zasadzie. Poza tym, no pamiętajmy o tym, że człowiek, który dużo wie, wpada w pewną dezynwolturę. W pewnym momencie dochodzi do wniosku, że biorę książkę do ręki, a to jest zagadnienie, o którym już czytałem. Gdzieś y, słucham jak, jakiegoś wykładu, to ja już też słyszałem, to wiem, to zagadnienie mam opanowane. I nagle okazuje się, że ja nie mam czego się uczyć. A prawda jest taka, że jeżeli odwrócimy to wiem przecież na zasadę korzyści, cokolwiek się dzieje, cokolwiek ktoś mówi, ja z tego odniosę korzyść, ja z tego wyniosę pożytek. Może się okazać, że po przeczytaniu książki o zagadnieniu, które znam, nie mówię tu o tym, żeby, żeby tracić czas na, na próżno i czytać piętnaście książek z jednej dziedziny, które w zasadzie mówią to samo, ale może być tak, że dawno już nie odświeżałem wiedzy Wezmę się za jakąś książkę i okaże się, że to zagadnienie jest naświetlone z całkiem innego punktu widzenia. Albo nawet po przeczytaniu całej książki, albo po wysłuchaniu całego wykładu wyłuskam jedną cenną rzecz, naprawdę cenną, która wzbogaci moje życie. Warto? Oczywiście, że warto. Tak na przykład było ostatnio, to kończymy teraz książkę, w poniedziałki czytamy książkę pana Witalego Giberta, czy Witalija Giberta pod tytułem Modelowanie przyszłości. Moim zdaniem jest to książka, która skomasowała w jedną pigułkę transurfing, strasznie uprościła, nawet zbyt, moim zdaniem zbyt mocno. Autor tam wypowiada się bardzo autorytatywnie i no nieraz po prostu, nieraz bredzi, moim zdaniem. Ale można znaleźć kilka pięknych zdań, z którymi można później pójść przez życie albo zastosować je w życiu. W moim przypadku tak było, było z jego pomysłem, żeby kupić sobie klepsydrę, taki zegar piaskowy. I w momencie, kiedy mam złość na kogoś z bliskich, postawić klepsydrę, odwrócić i powiedzieć: teraz będzie czas miłości. I obserwując przysypujący się piasek, pamiętać o tym, że przecież ja ich kocham. Proste, genialne. Jak dla mnie to nie było jakieś wielkie odkrycie, ale było to wspaniałe przypomnienie. I stwierdziłem, warto przeczytać całą książkę, żeby tę jedną technikę wyłuskać. Nie wiem przecież, no bo po co miałbym czytać streszczenie transurfingu, skoro przetłumaczyłem kilkanaście tomów tej książki. Wiem przecież. No nie, Pracki. Nie wszystko wiesz. Nieraz warto po prostu posłuchać kogoś i wziąć to pod uwagę. Czytam czat. Często YouTube poleca mi materiały tego człowieka, aż wszedłem zobaczyć. Jakiego człowieka, bo nie, nie bardzo się zorientowałem. Czy Giberta? Witam Mario, witam Zofio, Agnieszko. Każda chwila jest nowa i zawiera nowe informacje dla nas. Tak jest, Peterze, tak jest. Nawet warto nieraz zrezygnować z tego wiem przecież, spoglądając na książkę albo na materiał, który już mamy opanowany. No bo przecież w zależności od stanu, w jakim przyswajamy wiedzę, zmienia się nasze podejście do tej wiedzy i zmienia się też percepcja. Na pewno każdy z was kiedyś był zakochany. Zwróciliście uwagę, że wtedy wszystko wygląda inaczej? Wtedy słyszycie utwór muzyczny, który już słuchaliście tysiące razy, no setki powiedzmy razy, a teraz on brzmi inaczej. Teraz słyszycie całkiem nowe dźwięki. Albo warstwę tekstową, ona już ma inne znaczenie. Dlatego też, jeżeli czytamy książkę w jednym stanie ducha, wychwycimy tam jedną część wiedzy. Jeżeli w innym stanie ducha czytamy tę samą książkę, zwrócimy uwagę na całkiem inną porcję wiedzy. Dlatego też warto zrezygnować z postawy wiem przecież na rzecz postawy i tak odniosę korzyść. Niezależnie od, od wszystkiego, niezależnie od tego, kto to mówi, niezależnie od tego, jakim tonem, niezależnie od tego, w jakich intencjach wyraża to, co mówi. Wiem przecieżowcy to ludzie, którzy mogą bardzo dużo wiedzieć, ale zamykają się na odświeżanie tej wiedzy i zamykają się na nowe doświadczenia. Spróbujcie dzisiaj, to jest moja propozycja, może dzisiaj, jutro, może w ciągu najbliższego tygodnia, wyznaczcie sobie czas, to znowu mówię, to jest tylko propozycja. Spróbujcie wyznaczyć sobie czas, że nie będziecie odrzucać żadnych wypowiedzi, żadnych podpowiedzi, żadnych idei przez jakiś tam określony okres. A jeżeli wam się to spodoba, no to możecie zrezygnować z postawy wiem przecieżowca na dłuższy czas. Ale to ma też drugą stronę, bo skoro mamy taką świadomość, że jeśli ktoś nas poucza, to na początku się mamy ochotę bronić, to warto też wiedzieć o tym, że na nasze pouczenia, nawet jeżeli mamy dobre intencje, inni mogą się troszkę zjeżyć. Dlatego warto być pod tym względem delikatnym. Niekoniecznie za każdym razem, kiedy widzimy, że można coś komuś podpowiedzieć albo można kogoś pouczyć, realizować ten nasz popęd. Może nieraz warto się powstrzymać przed byciem czyimś nauczycielem albo być delikatnym, czyli na przykład zapytać, wiesz co, dostrzegłem tutaj taką możliwość, z której mógłbyś skorzystać, jeśli chcesz. Mogę ci tutaj coś podpowiedzieć? Jeżeli ktoś powie tak, proszę, no to okej. Ale ktoś może powiedzieć, nie, moim zdaniem projekt jest zakończony i jest doskonały, nie ma sensu.
Dobrze. Inna sprawa, jeśli ktoś wprost prosi, powie, mówi, powiedz, co o tym myślisz, co mógłbym poprawić. Sprawa jest wtedy oczywista. Ale nieproszony, dlaczego mam czynić się czyimś nauczycielem? Nie każdy to lubi, a raczej większość nie lubi, żeby ich pouczać. Jeśli nie jest to kwestia życia, zdrowia, bezpieczeństwa, to może nieraz nie warto. Każdy ma swoją drogę do przebycia i niekoniecznie my musimy kogoś czynić swoim uczniem. Albo jeśli już, to po prostu spytajmy, czy ktoś jest otwarty na naszą sugestię. Czytam pięknie, bardzo się cieszę, że piszecie. Lucyna, witam. Nie wiedziałam, że klepsydrę można wykorzystać w ten sposób. Dziękuję. Lucynko, no to w poniedziałki zapraszam, żeby słuchać i we wtorki, w środy, i w czwartki, w piątki, w piątki nie, bo w piątki mamy spotkania na żywo rano, ale i soboty, bo my czytamy właśnie te ciekawe książki. Zosia, oczywiście książki Eckharta Tolle za każdym razem odbieram inaczej, tak jak z techniką uwalniania Hawkinsa, więcej rozumiałam za drugim razem. No, bardzo lubię pana Eckharta Tolle, a tak nawiasem mówiąc, Hawkinsa technikę uwalniania mam tutaj na biurku, o, dotykam ją, leży. Dlatego transurfing jeszcze raz przeczytałam. No i słusznie, ja, ja też jeszcze raz przeczytałem ostatnio. Mariusz, ja tak mam z transurfingiem. Odkrywam go na nowo po kilku latach, szczególnie w wydaniu Marcina. Kłaniam się, uniżony sługa. Widzę nową jakość, uczę się więc na nowo. I powiem wam, że ja te, też tak mam. Nieraz jest tak, że ktoś mi zadaje pytanie, a na czym dokładnie polega jakaś tam technika z transurfingu? Ja sobie myślę, zdaje się, że ja tej techniki tak do końca nie znam. I czytam książki od nowa, przeglądam, jest faktycznie. Tylko po prostu mi ta technika się nie spodobała początkowo. Albo no, dwadzieścia lat prowadzę warsztaty, one fluktuują, one się rozwijają oczywiście, ale nieraz wydaje mi się, że do, doszedłem własną praktyką i z własnego doświadczenia, doszedłem do e, jakiejś modyfikacji techniki, a potem czytam książkę i się okazuje, że jednak to było w książce, tylko nie zwróciłem uwagi. No właśnie. Myślę, że nie warto samego siebie zamykać na nową albo zmodyfikowaną wiedzę przez postawę wiem przecież.
Katarzyna, dzień dobry. No, jeszcze raz Was wszystkich serdecznie witam i zapraszam na kącik wróżbity Marcina. Przypominam, że my tutaj o poranku robimy sobie taki kącik wróżbity Marcina. Co wiadomo, że to nie są żadne wróżby, tylko przesłania z przestrzeni wariantów. Dla nas wszystkich, takie zbiorcze. A wieczorem o dwudziestej pierwszej, jak w każdą sobotę, będą indywidualne przesłania dla wszystkich, którzy wsparli ostatnio kanał. A teraz właśnie zbiorczy kącik wróżbity Marcina. Jak zwykle uruchamiam obrazek. Kącik wróżbity Marcina. Kiedy człowiek czuje się pod jakimś względem niepełnowartościowy, stara się wszelkimi sposobami zwiększyć swoją ważność, a wszystko wychodzi na odwrót. Ważność staje się tym mniejsza, im bardziej starasz się ją podkreślić. I odwrotnie. Człowiek, który nie troszczy się o swoją ważność, posiada ją bezwarunkowo. Poczucie własnej wartości to niezwykle podstępny, nadmierny potencjał. Siły równoważące będą robić wszystko, aby zrzucić cię z piedestału. Rezygnując ze swej ważności, odzyskasz ją. Jednocześnie nigdy, w żadnym wypadku, nie naruszaj poczucia własnej wartości innego człowieka. Niech to będzie dla ciebie tabu. W ten sposób uchronisz się przed masą problemów i nieprzyjemności, których przyczyny nie będą dla ciebie zrozumiałe. Przesłanie z przestrzeni wariantów dla nas na najbliższy czas. Zapraszam na dwudziestą pierwszą. Dziękuję, że byliście teraz ze mną. I na koniec jeszcze tylko w ramach pożegnania reklamówka maratonu transurfingu osiemdziesięciodniowego projektu, który zaczniemy pierwszego października. A teraz już dziękuję Wam, żegnam się do wieczora, do dwudziestej pierwszej. I widzę tutaj sugestię, żeby pozostawić te poranne kawy w soboty, a nie w piątki. Wypowiedzcie się pod tym filmikiem, co o tym myślicie. Ja będę jeszcze przez jakiś czas pytał. Ja jestem otwarty na sugestie. Jesień z transurfingiem. osiemdziesiąt dni maratonu. Rozpocznij swoją podróż ku transformacji i odkryj magię transurfingu podczas naszego wyjątkowego osiemdziesięciodniowego maratonu.
Każdego dnia czeka na Ciebie inspirujące przesłanie, które pomoże Ci wprowadzić małe, ale znaczące zmiany w Twoim życiu. Zrób coś dla siebie. Zatrzymaj się na chwilę i zainspiruj do działania. Co zyskasz? Codzienne, kilkuminutowe przesłania, które wzmocnią Twoją motywację. Praktyczne zadania, które pomogą Ci wprowadzić zasady transurfingu w życie. Oraz wsparcie społeczności, która podziela Twoje cele i marzenia. Utworzymy bowiem grupę na Facebooku. Niech ta jesień będzie owocna i przyjemna. Zastosuj zasady transurfingu i obserwuj, jak Twoje życie się zmienia. Przystąp do maratonu już dziś i odkryj, jak twórcze myślenie i świadome działanie mogą wpłynąć na Twoją rzeczywistość. Dołącz do nas i spraw, aby ta jesień była wyjątkowa. Zarejestruj się teraz i zanurz się w przygodzie, która przyniesie Ci nowe możliwości i odkrycia. Startujemy pierwszego października. Koszt inwestycji sto dwadzieścia złotych. Zapraszam serdecznie. Marcin Pracki, Technologia Celu. Bardzo dziękuję za wspieranie kanału, a raczej wspieranie mnie. Dzięki temu, że mnie wspieracie, moja praca jest spokojniejsza, sprawia mi więcej radości i mam na nią więcej czasu. Jeszcze raz dziękuję. Wszystkie możliwości dokonania wsparcia znajdują się w opisie tego filmiku.